W tym roku postanowiliśmy przygotować dla dzieci warsztaty, podczas których będą mogli robić kartki w 3D. Kartki, które tym różnią się od tradycyjnych kartek, że po otwarciu wychodzi z niej choinka.
I proszę powiedzieć, czy te wasze warsztaty spotkały się z zainteresowaniem, czy macie dużo grup szkolnych, przedszkolnych?
Nasze warsztaty przerosły nasze najśmielsze oczekiwanie, zainteresowanie grup chorzowskich, ponieważ na cały grudzień mamy zapisane 22 grupy, czyli codziennie przyjmujemy nawet po 3 grupy dzieci.
I jak dzieci sobie radzą w czasie warsztatów, czy udaje mi się rzeczywiście zrobić kartki 3D?
Tak, dzieci pracują pięknie, mają bardzo bogatą wyobraźnię i to widać właśnie po kartkach, jakie te kartki są. Są bardzo kolorowe, wesołe, dzieci łączą różne motywy, kolorują, rysują, wycinają, wyklejają i dzięki temu te kartki są naprawdę niepowtarzalne i wyjątkowe.
A czy w trakcie tych warsztatów jest również część teoretyczna, jakieś wprowadzenie przed nimi?
Tak, zaczynamy warsztaty od prezentacji multimedialnej, w której pokazujemy dzieciom, jakie są zwyczaje i tradycje świąteczne. Poza tym, w związku z tym, że jestem bibliotekarzem, zawsze pokazuję książki o tematyce świątecznej, książki, których akcja dzieje się w święta Bożego Narodzenia, żeby dzieci mogły nie tylko zrobić własnoręczną kartkę, ale żeby też mogły przeczytać książki, które wprowadzają je w święta Bożego Narodzenia.
Uczestnicy warsztatów z dumą prezentowali wykonane przez siebie trójwymiarowe kartki, które trafią do ich najbliższych.
My robimy kartki świąteczne 3D.
I jak wam idzie?
Nam dobrze. Tutaj jest fajnie.
Jesteście zadowoleni? Podoba ci się twoja kartka?
Tak.
Opowiedz nam o niej, co tam nakleiłaś.
Mi się odrysowałam motylki, takie serduszka, taką dziewczynkę, choinki. Odrysowałam koniczynkę.
Czyli jest dużo elementów i jest kolorowo. Powiedz, komu chciałabyś dać tą kartkę?
Mojemu tatowi, bo osobno mieszkamy.
No, zrobiłam takie aniołki, takie prezenty, takie buźki, takiego misia spadochronem, takie motyleczki. I przykleiłam tak wesołych świąt i taki wierszyk. I tutaj takie obrazki.
I jak ci się podoba ta kartka?
Fajnie i ładna jest.
Też tak myślę. Powiedz, komu ją ofiarujesz?
Mojej mamie na święto Bożego Narodzenia.
Moja kartka ma tutaj takie paski fioletowe ze złotym. Tutaj zrobiłem ciastko spadochronem, tylko z tym skleiłem, więc nie widać. Motylki i znów niebieskie ze złotym i takie. I zrobiłem to. I buźki i wierszyk. I nakleiłem świętego Mikołaja i zrobiłem czapkę świętego Mikołaja.
I do kogo trafi ta kartka?
Do mojej mamy.
Tutaj zrobię taki pasek, że go się tak rozkłada. Tutaj są takie gwiazdki. I no, i to na razie tyle. Chciałem jeszcze trochę tych gwiazdek zrobić. To jest z kolorowego papieru.
A czy coś będzie z drugiej strony, czy już nie?
No, coś musi być. Niestety.
I dla kogo będzie ta kartka przeznaczona?
Jeszcze nie wiem.
Ale na pewno ją komuś podarujesz.
No.
A jak ci się podobają te warsztaty tutaj w muzeum?
Fajnie. A jakie warsztaty? Ja tutaj żadnych warsztatów nie widziałem.
To są właśnie warsztaty.
A!